Siema, z tej strony Mikołaj z kanału One Minute Review, a dzisiaj przetestujemy sobie... Nie działa, chwila. O, dobra, teraz zadziałało. Testujemy dzisiaj Harmana Kardona Onyx Studio 5. Zapraszam do oglądania. Ok, w zestawie dostajemy głośnik, pudło dla kota, papierologię nazwaną przez niektórych podpaką do grilla. W sumie to nawet ma sens. Ładowarkę bardzo podobną do zasilacza komputerowego oraz chyba przejściówkę na gniazda angielskie, której nigdy nie użyjecie w Polsce. Jeżeli chodzi o wykonanie, to jest naprawdę wzorowo. Cała faktura jest pokryta takim chropowatym materiałem, podobnym jak w JBL-u, jest to miłe w dotyku. Ważnym elementem też jest metalowa rączka, która jest naprawdę porządna. Nie urwie się, no chyba że spuścicie głośnik z piątego piętra. To wtedy na pewno. Ok, więc teraz pora na dźwięk. Puszczę po kilka utworów, żebyście zobaczyli, jak to gra. Najpierw na 50%, później na 70%, a później na 100%.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on We'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Dobra, więc teraz dowiecie się, co ja sądzę o tym głośniku. W tej cenie nie mam się do czego przyczepić, jeżeli chodzi o dźwięk. Gra on klarownie, bas jest naprawdę spoko, średnie tony nigdzie nie uciekają, są naprawdę ok, także spoko. Wykonanie, tak jak mówiłem wcześniej, też jest na pewno na plus, jest on spasowany dobrze, nic nie trzeszczy podczas grania, więc na pewno nie mogę się przyczepić.
Czas grania na baterii według producenta wynosi jakieś 8 godzin. Mi zazwyczaj wychodzi jakieś 6, no ale ja puszczam piosenkę na 70%, a nie na 50%. Jeżeli puszczacie piosenki na 50%, to sądzę, że 8 godzin uda się osiągnąć. Jeszcze niektórzy kupują głośnik, żeby wkurzać sąsiadów. Jestem tą osobą i tak da się tym głośnikiem wkurzać sąsiadów. Z mojej strony to wszystko. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajkacza tam na dole, tam się wyświetla taki szary, a nie wiecie o tym, ale on musi być niebieski. Także dziękuję za oglądanie. Siema.